Cześć, witajcie w czwartą niedzielę Adwentu. Już <laughs> witajcie.
Szczęść Boże.
Cztery świece już się świecą. Powoli te emocje zaczynają w nas działać. Widzicie, jest choinka, jest gdzieś tam gwiazdka betlejemska w postaci tego kwiatuszka tam zaczyna wychodzić. No i tutaj widzicie taki obraz naszego kościoła, naszej parafii, domu świętego Jacka.
Możemy się poczuć jak, jak w domu, a, a chyba właśnie o to chodzi w te najbliższe dni, które przed nami, na które czekaliśmy przez te prawie cztery tygodnie. A te niedziele, te nasze tutejsze spotkania miały nas do tego najważniejszego spotkania przygotować.
Do Wigilii jeszcze cztery dni, jeszcze jest troszeczkę czasu. Dzisiaj z księdzem Łukaszem chcielibyśmy porozmawiać o, o jedności, o przebaczeniu, o pojednaniu.
Myślę, że to są bardzo ważne tematy. Niektórzy mówią, że Wigilia to właśnie taki dzień przebaczenia, bowiem tego wieczoru, kiedy łamiemy się opłatkiem, spotykamy się ze swoimi bliskimi, jakoś łatwiej jest nam na to słowo przepraszam, przebaczam. Ten wieczór, kiedy jesteśmy pojednani z Bogiem, bo wielu z nas korzysta z sakramentu pokuty i pojednania przed świętami Bożego Narodzenia i w ten sposób doświadczając Bożego Miłosierdzia, niejako jesteśmy uzdolnieni do tego, abyśmy sami potrafili przeprosić i przebaczyć innym.
Ale rzeczywistość jest troszeczkę taka, że jak przygotowujemy się, jest to zamieszanie, bieganina, to nieraz z życia, z doświadczenia wiem, że potrafimy się i pokłócić, i coś tam jeszcze narobić głupiego przed tą Wigilią. I chcielibyśmy wam zachęcić do tego, aby podejść troszeczkę inaczej, aby zrozumieć ten sens nie tych przygotowań. Ta pandemia teraz troszeczkę inaczej, nie ma takiego, takiego ruchu może w, w, w sklepach, jak, jak ksiądz myśli?
Myślę, że jest spory, ale nie wiem, ja jeszcze nie byłem, nie zdążyłem, ale
Ja, <laughs> ja, ale ja staram się <laughs> mieć wszystko szybciej przygotowane.
całe szczęście można zrobić niektóre zakupy online, klikając to i tamto. Kurier pewnie przyjedzie, dojedzie, daj Boże dojedzie. I wtedy uniknąć jakoś tych wszystkich tłumów w sklepach, może jakoś tego nie doświadczając. Być może to jest nieco łatwiejsze.
No ale to jest ta część ludzka. Chcemy, żeby to wszystko ładnie wyglądało. Była choinka, były wszystkie potrawy wigilijne, ale nie zapominajmy o tym, że najważniejsze jest to, co jest w nas. I to niezależnie od tego, czy mąż ubrał choinkę, a żona musi tam pichcić. Dotyczy to wszystkich z osobna, każdego z nas. To się dzieje w naszym sercu i ten moment przyjścia Pana Jezusa jest indywidualny i każdy z nas przyjmuje Jezusa indywidualnie.
Bo może tak być, że pięknie przygotujemy nasze domy, stół wigilijny. Naprawdę będzie niesamowita atmosfera świętowania. No właśnie, ale zabraknie tego głównego solenizanta, z okazji którego po raz kolejny będziemy się spotykać, bo bowiem to są jego urodziny.
Jezus Chrystus powinien być najważniejszy w tym momencie. dwudziestego czwartego grudnia. Powinien być najważniejszy. Powinniśmy uwielbić Go w tym przyjściu, że Bóg zesłał swojego Syna, aby nas uratować.
Popatrzcie, w tą historię zbawienia są wpisane dwa wydarzenia tak bardzo symbolicznie wyrażone tutaj w tej dekoracji za nami. Jest gwiazda betlejemska, symbolizująca narodzenie, i jest krzyż, symbol śmierci Jezusa. I Jezus przyszedł na świat, bo bardzo nas kocha. Bóg posłał Go, bowiem nas kocha, nas tak bardzo umiłował, że zesłał swojego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Jezus umarł za Twoje i moje grzechy na krzyżu. Mi osobiście każda spowiedź święta to jakoś na nowo uświadamia, jak byłem małym chłopcem, przygotowałem się do spowiedzi świętej, to przy robieniu aktu żalu, wzbudzaniu w sobie, często towarzyszyła mi taka piosenka: to nie gwoździe cię przybiły, lecz mój grzech. To nie ludzie cię skrzywdzili, lecz mój grzech. Choć tak dawno to się stało, e, widziałeś mnie.
Kościół jest oblubienicą naszego Pana. Ten obraz, który jest za mną, symbolizuje budynek, ale to nie chodzi o budynek, ale chodzi o każdego z nas. To ty i ja jesteśmy oblubienicą Jezusa Chrystusa. Ale żeby dobrze się przygotować na i powitać Pana Jezusa, to my musimy Go zaprosić, a niejednokrotnie grzech jest tym elementem, który przeszkadza. Kopie taki wielki dół, jest to wielka przepaść między nami a Bogiem. Ja chciałem Wam zaproponować w ten, te ostatnie dni, jeszcze może ktoś nie zrobił rachunku sumienia, może masz jakiś problem z, z przebaczeniem drugiej osobie, może w rodzinie, to nie musi być w rodzinie, może być to osoba całkowicie obca, która cię skrzywdziła, ale może to też być potrzebne tobie i to przebaczenie Musiałbyś sam sobie wybaczyć. Ja chcę tutaj pokazać w naszym wieńcu adwentowym, jest taka książeczka, która Modlitwa Przebaczenia, taka zielona, to później yy, pokażemy. Ona mi bardzo pomogła. Yy, miałem taki moment w swoim życiu, w którym nie potrafiłem przebaczyć osobom, które mnie skrzywdziły i, i nie rozumiałem tego. I yy, ta modlitwa bardzo mi pomogła. Zrozumiałem, że przebaczenie to yy, nie jest pojednanie, yy, że ja muszę polecieć z kwiatami albo yy, zaraz rzucić się na szyję temu krzywdzicielowi. Bo nieraz jest tak, że krzywdziciel dalej krzywdzi. To przebaczenie jest potrzebne, aby wypłynęło od ciebie. To jest yy, akt twojej woli, yy, decyzja, którą ty podejmujesz. To nie ten krzywdziciel, yy, który gdzieś tam jest i który dalej krzywdzi, yy, cierpi z tego powodu, ale to ty cierpisz z powodu tego braku przebaczenia, który jest w tobie. Cały czas o tym myślisz, jak tylko yy, przyjdzie wspomnienie, to, to, to powoduje w tobie tą nienawiść, to, tą frustrację i to złe samopoczucie.
Opowiadała mi kiedyś pewna kobieta, która nie potrafiła żyć teraźniejszością, tym bardziej nie potrafiła planować przyszłości, bowiem nie uporała się ze swoją przeszłością. Nie była w stanie przebaczyć swojemu ojcu. To cały czas się za nią ciągnęło, pomimo tego, że nawet jej ojciec już nie żył. Co jej pomogło? Zdobyła się na to, że poszła na grób swojego taty. Napisała list i w tym liście ze łzami w oczach wyczytała swojemu ojcu, wypowiedziała wobec niego: Tato, przebaczam ci to i to. Tato, przebaczam ci to i to. Tato, przebaczam ci to i to. Ten list zostawiła u niego na grobie i poczuła w sercu wielką ulgę, bowiem z głębokości swojego serca po raz pierwszy w życiu przebaczyła ojcu. Uporała się ze swoją przeszłością, a w ten sposób wyzwoliła się ku temu, aby żyć tu i teraz, aby zacząć planować swoją przyszłość.
Pamiętajcie, to Jezus puka do, do drzwi waszego serca. Jest taki obraz, który to pokazuje. Nie pamiętam, w jakim kościele on jest, ale gdzieś na świecie, który pokazuje taką jedno, jeden szczegół, gdzie Jezus puka do drzwi, natomiast w tych drzwiach nie ma klamki, bo klamka jest tylko po drugiej stronie i to ty masz tą klamkę. Jak usłyszysz to pukanie, to tylko ty możesz otworzyć Jezusowi te drzwi, a On może wejść do ciebie i może z tobą wieczerzać.
Kochani, na tej ostatniej prostej do Świąt Bożego Narodzenia, na te ostatnie dni tego czwartego tygodnia Adwentu życzymy Wam, że nawet jeśli przy tym porządkowaniu, załatwianiu prezentów, organizowaniu choinki, wszystkim innym, co jeszcze jest przed nami, nawet jeśli się między sobą pokłócicie, to żebyście do tej Wigilii się sobą pogodzili, przeprosili, przebaczyli sobie, odnaleźli tą jedność, tą jedność, jaka jest w małżeństwach, w rodzinach, tylko czasami nie widzimy jej, nie chcemy jej widzieć, nie dostrzegamy, pomijamy. Warto o to w tych dniach zawalczyć.
I nie zapominajcie, że to jest wasza decyzja. I nawet jak ten wujek, ciotka, brat, ojciec jest bardzo daleko, to jest telefon, jest internet, jest dużo różnych możliwości. Można napisać list, ale nawet gdyby nie było cię na to stać, to jeżeli podejmiesz tą decyzję przebaczenia, to to jest decyzja wolności, która odmrozi twoje serce, a później Bóg będzie mógł działać w tym sercu i następne kroki zobaczysz, jak będą łatwe.
Jeśli jeszcze nie udało Ci się, może tak być, powziąć żadnego postanowienia adwentowego, to może to jest to dobre postanowienie na, na te ostatnie dni, na Wigilię, żeby właśnie wykonać telefon do takiej osoby, do której już dawno nie dzwoniłem, z którą już dawno nie rozmawiałem, a która gdzieś mi leży na sercu, że, że czuję, że powinien to zrobić. Może to jest taka kropka nad i w tym adwentowym oczekiwaniu, w tym adwentowym pojednaniu z Bogiem, z drugim człowiekiem, by w pokoju serca zasiąść do wigilijnego stołu.
I radować się, cieszyć się i być pełen, pełen nadziei i radości, że Jezus przyjdzie już za niedługo, bo to pokolenie nie przeminie, a On przyjdzie.
Ze Zdecydowanie tak. Kochani, wszystkiego Bożego Wam życzymy. Do zobaczenia w następnym odcinku, w nowej serii. Z Panem Bogiem.
Błogosławieństwa. Spotkamy się jeszcze, no, tak jak ksiądz Łukasz powiedział, w nowej scenerii, pewnie tak będzie, żeby to się już <laughs> nam nie nudziło. I co jeszcze możemy powiedzieć?
Już chyba jest tak długo, że wystarczy. <laughs> Z Panem Bogiem.
Panem Bogiem. Dajcie jeszcze tą łapkę w górę, zasubskrybujcie, napiszcie jakiś komentarz.
Dokładnie tak.
No i życzymy Wam zdrowych, wesołych, pogodnych
Świąt z solenizantem w roli głównej.
Amen.
Oto stoję u drzwi i kołatam.
Oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli kto posłyszy mój głos i drzwi otworzy, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną.